W poprzednim filmie omówiliśmy rozmiary i typy akwarium. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego filmu, znajdziecie go w podanym linku. Dziś pokażę Wam, jak założyć akwarium krok po kroku. Po pierwsze, musimy skompletować wszystko, co będzie potrzebne do założenia zbiornika. Zapraszam zatem na zakupy.
Jeśli zdecydowaliście się na hodowlę wielu gatunków tropikalnych rybek, proponuję wybrać akwarium powyżej stu litrów. Teraz należy dobrać pokrywę z oświetleniem. Pamiętajcie, światło jest nie tylko potrzebne jako dekoracja, ale przede wszystkim służy do prawidłowego wzrostu roślin. Za utrzymanie krystalicznie czystej wody odpowiada prawidłowo dobrany filtr. Do wyboru mamy filtry zewnętrzne i wewnętrzne różnych rozmiarów. Jeśli nie jesteś pewien, jaki filtr wybrać, poproś o pomoc specjalistę w sklepie akwarystycznym. Wszystkim organizmom żyjącym w akwarium do życia niezbędny jest tlen. Do natleniania wody akwariowej potrzebna nam będzie pompka napowietrzająca. Wybierz odpowiedni rozmiar i zwróć uwagę, żeby pracowała cicho. Ten model wyposażony jest w gumowe nóżki, które amortyzują drgania oraz specjalną obudowę wygłuszającą dźwięki. Tropikalne ryby akwariowe wymagają stałej, dość wysokiej temperatury. Dlatego też wszystkie akwaria, z wyjątkiem zimnowodnego, czyli ze złotymi rybkami, powinny być wyposażone w grzałkę z termoregulatorem.
Akwarium, filtr, grzałka, pompka. Strasznie tego dużo, a ja nie do końca wiem, jakie modele wybrać. Może macie gotowy, kompletny zestaw?
Oczywiście. Zestawem, który mogę Wam polecić, jest Tetra Aqua Art o pojemności stu trzydziestu litrów. Składa się on z akwarium z panoramiczną przednią szybą, pokrywy z profesjonalnym mocnym oświetleniem T pięć, prostego w obsłudze filtra wewnętrznego, cichego napowietrzacza, grzałki z termostatem oraz kompletu niezbędnych akcesoriów. W zestawie znajdują się również preparaty i pokarm oraz broszura z najważniejszymi wskazówkami dotyczącymi opieki nad akwarium. Opcjonalnie można też dobrać szafkę, która została zaprojektowana specjalnie pod akwarium Tetra Aquart sto trzydzieści litrów.
Gdy zdecydowaliście się już na akwarium z wyposażeniem, kolejnym krokiem będzie zakup podłoża. W dobrym sklepie akwarystycznym znajdziecie ogromny wybór różnych podłoży akwariowych, od drobnego piasku, przez żwirek o różnej granulacji, podłoża wulkaniczne, specjalne podłoża dla roślin, żwirek koralowy, aż po sztucznie barwione żwirki. Na tym etapie na pewno wybraliście już typ i obsadę akwarium, co ułatwi Wam dobór odpowiedniego gruntu. My będziemy dziś zakładać akwarium tropikalne, do którego świetnie będzie pasował drobnoziarnisty żwir. Proponuję również wzbogacić podłoże specjalnym substratem dla roślin. Wiele osób, zwłaszcza dzieci, chciałoby mieć w akwarium kufer ze skarbami lub zatopiony piracki okręt. Takie dekoracje również znajdziecie w sklepie akwarystycznym. Aby wasze akwarium wyglądało bardziej atrakcyjnie, warto wybrać tło oraz dekoracje, takie jak naturalne korzenie, kamienie, czy może ich plastikowe imitacje. Ale pamiętajcie, żeby zapytać sprzedawcę, jak te elementy wpływają na parametry wody. Muszle i na przykład tufy wapienne mogą być stosowane tylko i wyłącznie w zbiornikach z pyszczakami, ponieważ podnoszą poziom pH wody. Żeby akwarium przypominało fragment naturalnego środowiska naszych ryb, możemy posadzić rośliny. Do wyboru mamy sztuczne oraz naturalne, które dodatkowo wzbogacają wodę w tlen, no i przy okazji odżywiają się substancjami zanieczyszczającymi wodę. W ten sposób możemy również zredukować rozwój glonów. Żywym roślinom należy dostarczyć substancje odżywcze, mikro i makroelementy oraz C O dwa. Teraz czas pomyśleć o wodzie. Zawsze napełniając akwarium wodą, zastosuj dobry uzdatniacz. Aby przyspieszyć bezpieczny start akwarium, dodaj preparat z żywymi bakteriami oraz tetrabaktozym dla szybszej biologicznej aktywacji filtra. Zakładając akwarium, warto od razu zakupić niezbędne akcesoria, takie jak siatka, termometr, odmulacz lub czyścik, czyściki do szyb. Właściwe pokarmy dobierzemy przy zakupie ryb. Film o doborze i transporcie ryb znajdziecie w linku.
A teraz pokażę Wam, jak w praktyce należy zakładać akwarium. Jeśli wybraliśmy już miejsce, w którym stanie akwarium i ustawiliśmy je na stabilnej szafce, kolejnym krokiem będzie przygotowanie podłoża. Żwir, który zastosujemy w akwarium, należy koniecznie wypłukać. Jeśli podczas ostatniego płukania woda jest przezroczysta, żwir jest gotowy do użycia w akwarium. Ułóżcie grubszą warstwę podłoża w tylnej części akwarium ze spadkiem ku przodowi. Do podłoża zalecamy dodać granulki Tetra Nitrat minus Pearls, które stymulują procesy samooczyszczania podłoża i ograniczają wzrost glonów. Napełnij akwarium wodą do połowy jego objętości. Jeżeli będziesz wlewać wodę na włożony do akwarium talerz, nie zniszczysz przygotowanej warstwy podłoża. W trakcie nalewania wody dodaj Tetra Aqua Safe na całą objętość zbiornika. Usuwa on z wody wodociągowej chlor i jony metali ciężkich oraz wzbogaca ją o wiele cennych substancji. Następnie instalujemy urządzenia techniczne. Po pierwsze, filtr. W naszym akwarium będzie to filtr wewnętrzny Tetra Easy Crystal. Jest on wyposażony we wkład filtracyjny, który należy wymieniać raz w miesiącu. Zajmuje to dosłownie kilka sekund i nie wymaga nawet moczenia rąk. Włóż do filtra kapsułkę Tetra Bactozym. Pomoże ona osiedlić się pożytecznym bakteriom, które odpowiadają za biologiczną filtrację wody. Następnie instalujemy pompkę napowietrzającą. Jeśli chcemy ją schować w szafce pod akwarium, należy koniecznie na przewodzie napowietrzającym zainstalować zaworek zwrotny. W przypadku braku prądu zapobiegnie on cofnięciu się wody i ewentualnemu zalaniu. Zawór zwrotny należy zamontować na przewodzie w okolicy górnej krawędzi akwarium. Ostatnim elementem wyposażenia technicznego jest grzałka z termostatem. Montujemy ją przy pomocy przyssawek na jednej ze ścian akwarium. Pokrętłem precyzyjnie programujemy temperaturę. W naszym akwarium możemy ją schować wewnątrz filtra Easy Crystal. Pamiętaj, żeby urządzenia techniczne podłączyć do prądu dopiero po zakończeniu wszystkich prac wewnątrz akwarium. Czas na upiększenie akwarium. Rozmieść dekoracje według własnych upodobań. Urządzając akwarium możesz puścić wodze fantazji. Oczywiście biorąc pod uwagę wymagania ryb. Dekoracji nie może być zbyt wiele. Zwróć uwagę, czy ryby mają dość miejsca do pływania. Następnie posadź rośliny.
Żywe rośliny łatwiej się ukorzenią, jeśli zastosujesz tabletki Tetra Planta Start. Tabletki umieszczamy w podłożu, w pobliżu sadzonych roślin. Napełnij akwarium wodą do właściwego poziomu. Na koniec przyklej termometr do szyby akwarium. Dzięki niemu będziesz mógł zawsze kontrolować temperaturę wody w zbiorniku. Podłącz urządzenia techniczne. Dodaj preparat zawierający żywe bakterie Safe Start, który znacznie przyspiesza dojrzewanie akwarium. Obserwuj, kiedy grzałka podgrzeje wodę do odpowiedniej temperatury. Gdy tak się stanie, będziesz mógł wpuścić pierwsze ryby. Więcej informacji na temat przygotowania wody i korygowania jej parametrów znajdziesz w filmie Jak przygotować i ożywić wodę akwariową.